No więc, witajcie w kolejnym odcinku Kijowych Broni. Dawno nie było. Z powodu takich, iż mianowicie teatr nie działał, ale nieważne, koniec tłumaczeń. Zaczynamy. Jest to pierwszy odcinek poświęcony strzelbom, a dzisiaj zajmiemy się jedyną strzelbą pump action. KSG się nie liczy, bo to inną amunicją strzelam i w ogóle bla bla bla. No mianowicie R870 MCS. Jak z każdej strzelby w grze oprócz KSG, to KSG to jest jakieś takie forever alone w tej grze.
Awaiting
Po wciśnięciu spustu lufę opuszcza 8 śrutów, czyli tych takich jakby kuleczek metalowych, wiadomo, o co chodzi. W Black Ops 2 twórcy poszli na łatwiznę i każda broń w grze strzelająca, czy każda strzelba właśnie strzela 8 śrutami. Każda z tych kuleczek zdaje od 50 do 10 obrażeń, a prosta matematyka podpowiada, iż całkowity damage, jaki może zadać jeden strzał, to od niesamowitych wręcz 400 do 80, zakładając, że każda kuleczka trafi w cel. Z tego, co to pamiętam, to najwyższe obrażenie na jeden wystrzał z jakiejkolwiek broni w grze. RPM, jak się pewnie domyślacie, nie jest zbyt wysokie, bo około 80. Nie jest to ani dużo, ani mało, zważywszy na fakt, iż jest to strzelba pump action, także tutaj akurat jest to wytłumaczalne. Maksymalny zasięg R870 jest równocześnie maksymalnym zasięgiem jakiejkolwiek strzelby w grze, wyłączając KSG. O, znowu te KSG, znowu Forever Alone. A wynosi on 14,5 metra. Stój dalej niż ta odległość choćby centymetr albo dziesiątki centymetrów, cokolwiek, a twój pocisk magicznie zniknie w odmętach piekielnych. W ogóle głupia mechanika w Call of Duty, ale taka jest i tego nie zmieniam, bo musieliby zmienić engine. Oczywiście long barrel tutaj nam daje pewien bonus 2 metrów, co daje nam maksymalny zasięg 16,5 metra. Jest to niesamowicie duży zasięg, wiadomo. Wpływ tutaj także ma tłumik, który dystans ten obniża nam do 13,15 metra. Nie jest to zbyt dużo, ale nie warto wyciszać strzelby, no bo po co?
UAV awaiting orders.
Co to oznacza w praktyce dla Was, to maksymalny zasięg one shot one kill na około 13 metrów. Jak widzicie, jest to całkiem dużo, wręcz większa część maksymalnego zasięgu, ale zakładając, że każda kuleczka, każdy ten śrut trafi w cel, co nie dzieje się tak często. Pełne przeładowanie magazynka mieszczącego sobie 8 nabojów bądź 11 z odpowiednim dodatkiem to aż 5 sekund, jednak nigdy nikt nie strzela całego magazynka w strzelbach, więc zajmie wam to zdecydowanie mniej. Szybkość noża to 110%, to jest zaskakujące, gdyż dużo broni w grze ma szybszy czas ciosania niż pistolety. Nie rozumiem tego, jest to zupełnie bez sensu, ale to Treyarch. Jeżeli chodzi o dodatki, tutaj Ameryki nie odkryję, każdy to wie, wydłużona lufa oraz laser. To pierwsze daje niezły bonus do zasięgu, który jest prawie krytyczny. Laser natomiast ścieśnia nam spread, co zazwyczaj wychodzi na dobre, jeżeli oczywiście umiemy trafiać. Pamiętając też o celowaniu, które jeszcze bardziej ścieśnia ten spread, będziecie mordować ludzi na każdym dystansie. Także to było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. W kolejnym zajmiemy się następną strzelbą, jednak nie będzie to S12, a KSG. Do zobaczenia, cześć.